Egzamin maturalny z matematyki, poziom rozszerzony. Termin dodatkowy w 2020 roku w lipcu. Zadanie ósme. Zadanie otwarte. Wykaż, że dla każdej liczby nieparzystej n wyrażenie n do piątej minus 3n do czwartej minus n plus 3 jest podzielne przez 16. Liczba nieparzysta, czyli postaci 2k plus 1, gdzie k należy do całkowitych. Najpierw pogrupuję to, bo tutaj <clears throat> można zauważyć, że współczynnik przy czwartej potędze jest, jak podzielę przez współczynnik przez piątej, to mam minus 3 i tak samo wyraz wolny przez współczynnik przy pierwszej potędze też jest minus 3, czyli to się powinno dać grupować dosyć łatwo. Minus n dodać 3, czyli wyłączam n do czwartej przed nawias, zostaje n odjąć 3, z drugiej pary wyłączam minus 1 przed nawias, zostaje n minus 3. No i to wspólne n minus 3 wyłączam przed nawias, czyli mam n do potęgi czwartej odjąć 1. Wzór skróconego mnożenia to jest n kwadrat odjąć 1, n kwadrat dodać 1, czyli wzór na różnicę kwadratów. I jeszcze raz wzór na różnicę kwadratów dla tego środkowego nawiasu, czyli n minus 3, n minus 1, n dodać 1 i n kwadrat dodać 1. Tak naprawdę już mógłbym tutaj próbować określić to w ten sposób, że skoro n jest nieparzyste, to n minus 3 jest parzyste. Skoro n jest nieparzyste, to n minus 1 jest parzyste. Tak samo n plus 1 jest parzyste. N kwadrat, czyli nieparzysta do kwadratu jest nieparzysta, plus 1 jest parzysta, czyli mam iloczyn czterech liczb parzystych, czyli każdy nawias jest podzielny przez 2, to znaczy, że wszystko jest podzielne przez 2 do czwartej, czyli przez 16. I to już wystarczy, żeby określić. Ja tutaj jednak podstawię do końca, czyli zamiast n podstawiam tą liczbę nieparzystą. 2k plus 1 minus 1, 2k plus 1 plus 1 i 2k plus 1 do kwadratu plus 1. Czyli w pierwszym nawiasie mam 2k minus 2, drugie wyrażenie to jest 2k, trzecie jest 2k plus 1 i czwarte jest 4k kwadrat plus 4k i plus 2. I teraz z każdego nawiasu wyłączam dwójkę, czyli mam k minus 1, tutaj mam 2 razy k, Tutaj miałem 2, to jest plus 1 i plus 1, czyli 2 przed nawias k plus 1, no i 2 przed nawias 2k kwadrat plus 2k plus 1. No i teraz każda z tych dwójek, czyli 2 razy 2 razy 2 i razy 2, to jest 16 razy k minus 1 razy k i razy k plus 1 i razy 2k kwadrat plus 2k i plus 1. Co oznacza, że jest podzielny przez 16, bo jest 16 razy liczba całkowita. Tu jeszcze mam trzy kolejne liczby całkowite, co też jakiś wniosek można by wyciągnąć, ale już wystarczy, że mam 16 wyłączone, więc koniec dowodu.